Dobra, to ty widziałeś śmierć Cedrica, już nie ma Cedrica, to może będziesz moim chłopakiem i opowiesz mi, jak on umarł. Kurwa, jakie to jest zjebane.
To jest dziwny fetysz.
No, bardzo dziwne, nie? I takie, a ty nie chcesz o nim gadać, a to spierdalaj, nie? To nie będziemy razem. <laughs> Kurwa, to cię sprzedam.
Oh my God.
No akurat w książce jest,
<laughs> To cię sprzedam, mi się najbardziej podoba.
że koleżanka Cho akurat.
I czy Voldemort też przeżywał tego crusha i ten pocałunek i te takie rozterki, co tutaj z tym Cedriciem, czy ona jest ze mną tylko, żeby pogadać o Cedricu.
Voldemort to tak szczerze mówiąc ma w dupie Cedrica, tak naprawdę. Zwłaszcza, że on nawet go nie zabił. <laughs> Więc...
Ach wiesz, mi nawet nie chodzi o to, że on się Cedriciem przejmował, ale że sympatyzował z Harrym, będąc w jego umyśle. No wiesz, pewnie się trochę musiał wczuć, no. <laughs> To jest ogólnie takie śmieszne wyobrażenie sobie, co ten Voldemort widział w umyśle 15-latka.
Żeby tylko widział, kurde, w umyśle.
A może Voldemort... Może...
15-latek, co ma crusha na laskę. Przepraszam, ja idę zawsze o krok dalej, jak to ciocia Ania wchodzi. I ja tu widzę, że jakby, wyobraźcie sobie, albo nie, ale wiecie, o co chodzi? Jakby Harry fapował do Cho i czy Voldemort to czuje?
Mhm. I może dlatego ten pocałunek był taki beznadziejny.
Tak.
Ogólnie jak wam się to też wizualnie podobało, zwłaszcza to na stacji.
Steamy, jak to na stacji. Czułam pociąg na stacji.
A jakieś nie żarty związane z pociągami i stacją kolejową?
Nie no, ogólnie...
Pamiętamy, tak, w tym podcaście pamiętajmy, że to zwykle właśnie Paulina ma pociąg do pociągów, jak już.